Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Basia i zabiorę Cię dzisiaj na wycieczkę rowerową. Zobaczcie, jak my tutaj mamy pięknie. Naprawdę. Coś wspaniałego. Jeździ sobie Mateuszek. No naprawdę. Kozak! Prawda? To jest w ogóle nasz pierwszy odcinek na YouTube'a i my kompletnie nie wiemy, co mamy robić, jak mamy się zachowywać i co w ogóle mamy nagrywać. Bardzo jakby chciałabym się realizować w tych produkcjach, ale chyba nie wiem jak po prostu. Tutaj nam odpada podsufitka czy coś tam. To jest oczywiście mój samochód, no bo kogo by innego. Ale najważniejsze jest to, że będę jeździć tym starym moim zgrzęchem <laughs> przez najbliższe kilka lat, bo budujemy dom. Idziemy jeszcze do Kropki, bo sobie zapomniałam zabrać gimbala. Proszę. Centrum Kropka, Barbara Hałat. Co ty to tak zbliżasz, człowieku? Człowieku, ty nie będziesz moim kamerzystą. Pewnie myślicie, że to wszystko moje. Nie. Gotowi? Zapraszam do mojego królestwa. <laughs> Dobra, ja muszę znaleźć gimbal. To jest rzecz, po którą przyjechałam, bo przecież, żeby kręcić wspaniałe filmy na YouTubie, to muszę mieć jakiś statyw, no nie? A to mój kamerzysta. To ten pan montował tutaj te wszystkie różne dziwne rzeczy, składał meble, więc jak jest coś krzywo, to proszę patrzeć na niego.
Najlepszy kamerzysta. Nie ma nic krzywo, wszystko pięknie wyszło.
Jakieś tam plamy na ścianach, no zdarzają się, ale taki room tour zrobię wam innym razem.
My to jakoś nigdy nie możemy się wyrobić. No idzie moja żonka, idzie.
Co, chcecie mnie podziwiać? Uwaga. Top model! Top model! Zaczynamy dzisiaj trasę od Oświęcimia. Jesteśmy teraz na bulwarach. Tam słyszę, że się odbywa dzisiaj jakaś msza. Tutaj jest w ogóle mega syf teraz, bo robią tutaj jakieś super parkingi, nie wiadomo co. Generalnie bulwary to w Oświęcimiu dosyć fajne miejsce. No, my chcemy przejechać sobie trasą Velo Małopolska, dojechać około 30 kilometrów w dwie strony oczywiście, bo jeszcze nie mamy aż takiej kondycji, żeby tak mocno działać. No. Dzisiaj będziemy sobie swoimi rowerkami pędzić tu i tam i myślę, że no, że wszystko w sumie Spoczko.
Okej, mogę zdjąć.
Mati teraz ściąga rowery, <laughs> ale zadaje pytania przy tym, czy już to może robić, bo to wiecie, jest nasz pierwszy odcinek. Zamontował je, teraz je będzie zdejmował.
Czarna robota zawsze po mojej stronie.
Dzisiaj jedziemy trasą Velo Małopolska, zaczynamy w Oświęcimiu, tak jak mówiłam, i mamy zamiar zrobić 30 km. <laughs> Haha, dobry żart, nie? Pierwsze 15 km już za nami! Daliśmy radę. Jechało się w sumie fajnie, bo cały czas ta ścieżka, zobaczcie, cały czas ta ścieżka jest taka asfaltowa, więc naprawdę zaczynaliśmy od Oświęcimia i praktycznie cały czas jechaliśmy taką ścieżką. A ostatni raz jak byliśmy, to była taka droga szosowa, szutrowa, właśnie szutrowa.
Szutrowa.
Potem jest chłop w życiu, żeby mi takie rzeczy podpowiadał. No i jechało się trochę gorzej. Ale dzisiaj jest pięknie, słonecznie. Ja wam potem pokażę piękne miejscówki. Mua! Jechaliśmy sobie i na maksa mnie zaciekawił widok koników. Zjechaliśmy na chwilę na bocznicę, patrzymy, a tutaj jakiś wielki ranczo z konikami i z innymi różnymi zwierzątkami. Tylko wszystkie koniki mi się schowały i nie mogę ich na razie odnaleźć. Gdzieś tam są. Dobra, przejedziemy przez górę, może się uda jeszcze te koniki zobaczyć, bo jest naprawdę super miejsce. Weź pokaż. Pięknie tutaj jest. Podobno, że jest tutaj jakaś szkółka jazdy. Super. Widzicie te koniki? Koniki nie są za bardzo chętne, żeby pozować razem z nami, ale są przekozak, prześliczne, naprawdę. Chyba zacznę się uczyć jeździć na koniu. Mati, co ty na to?
Proszę, możesz mieć nowe hobby. Rowery, góry, teraz jazda konna.
A kupisz mi konia?
Dopiszę do listy.
Cześć, koniku.
A jest ładny, nie?
Piękny. Po całej wycieczce wrzuciłam na Instagrama zdjęcie razem z koniem. I co się stało? Odezwała się do mnie jego właścicielka. I niech mi ktoś powie, że świat nie jest mały. Zrobiliśmy to! <laughs> Zrobiliśmy dzisiaj 30, zrobiliśmy dzisiaj 30. Mega się cieszymy, bo dla nas to jest naprawdę wielki sukces. Cały tamten rok przeleżeliśmy w domu. W tym roku jesteśmy bardzo, bardzo aktywni i myślę, że to przyniesie fantastyczne skutki.
Efekty.
<laughs> Efekt.
Mega się cieszę.
Trasa Oświęcim, dojechaliśmy praktycznie do Babic na ziemi chrzanowskiej. Trasa bardzo piękna, asfaltowa praktycznie w całości. Nawet żeśmy na żadne te szutry chyba nie wjeżdżali. Trochę kostki w Oświęcimiu, bardzo równa, może dwa niewielkie podjazdy. Super sprawa, polecamy. Na razie wiślańska trasa rowerowa jest chyba 9 na 10.
Zdecydowanie mega fajna. <laughs> Jesteśmy świetnymi youtuberami, mam nadzieję, że nas jeszcze obejrzycie. Jedziemy teraz na zasłużone lody i zaraz się meldujemy z jakiegoś miejsca po prostu, z jakiegoś miejsca. Przyjechaliśmy z Matim na małą porcję lodów. Myślę, że sobie dzisiaj zasłużyliśmy tą traską. Bardzo nam się chciało czegoś słodkiego. Jak przyjdziemy do domu, to chyba pójdę spać, bo jestem turbo zmęczona. A ty?
Ja obiad i chyba też do spania.
<laughs>
O, padam, oczy mi się same zamykają. Ale jestem zadowolony z tego, że mamy rekord po prostu.
Mati to tak biedny, wszystko sztywno mówi. Dajcie mu jeszcze czas, dajcie mu jeszcze chwilę, on się nauczy i będzie po prostu zachowywać się już naturalnie. Mieliśmy jeszcze jechać na działkę, pokazać wam nasz domek, ale już nie mamy siły, jedziemy do domu.
Następnym razem będzie działka, już nie dzisiaj.
No, mam nadzieję, że się uda następnym razem. Zostawcie łapki w górę, <laughs> zaobserwujcie mnie <laughs> i jeszcze, co tam?
Subskrybujcie kanał! <laughs>
Wpadnijcie na Instagrama!